Od sierpnia strefa płatnego parkowania obowiązuje na obszarze osiedli Święty Łazarz i Wilda.
Wprowadzenie strefy płatnego parkowania na Wildzie i Łazarzu to gigantyczne przedsięwzięcie. To jest powiększenie istniejącej strefy dwukrotne. To jest sto pięć ulic, na których musieliśmy zmienić organizację ruchu. To jest, to są kilometry farby, to są setki, a jeżeli nie tysiące znaków, to są duże ilości słupków, które mają przyblokować nielegalne parkowanie.
Zmiany na Wildzie i Łazarzu są już odczuwalne, dobiegają do nas sygnały pozytywne, przeważającej większości. Są jeszcze pewne elementy, nad którymi trzeba popracować, natomiast niewątpliwie to, co jest podstawowym celem, możliwość znalezienia wolnego miejsca parkingowego w ciągu dnia, zwłaszcza przez mieszkańców, ale także przez interesantów, stała się faktem.
Przed jej wprowadzeniem było bardzo ciężko. Czasami trzeba było krążyć nawet pół godziny, żeby znaleźć wolne miejsce parkingowe. Dzięki strefie z ulic zniknęło naprawdę dużo wraków. Parkuje tu mniej samochodów osób, które tu nie mieszkają. Dzięki temu mieszkańcom, którzy wracają po pracy na Łazarz, łatwiej jest zaparkować. I nie zawsze pod swoją kamienicą, nie zawsze pod oknem czy na swojej ulicy, ale ulicę obok czy ulicę dwie można wreszcie auto zaparkować.
Ale ważniejszym elementem, myślę, jest odzyskanie chodników dla pieszych. Te chodniki stały się szersze. E, możemy teraz iść koło siebie we trzy, nawet czasami cztery osoby. To na większości chodników wildeckich nie było możliwe. Trudno się było czasami minąć, samochody zastawiały całe chodniki.
A teraz na Łazarzu pojawia się życie na tych ulicach. Coraz więcej restauracji ma swoje ogródki na chodnikach. No i mamy też miejsce na zieleń. Tej zieleni sporo już wprowadziliśmy i na Łazarzu chcemy jej wprowadzić jeszcze dużo, dużo więcej. Mamy całą listę ulic, na których będziemy przywracać pasy zieleni i sadzić drzewa.
Ważnym elementem wprowadzonych zmian jest ograniczenie parkowania pojazdów w odległości dziesięciu metrów od skrzyżowań i przejść dla pieszych.
Te dziesięć metrów w jednym i w drugim wypadku to jest absolutne minimum, które musimy ze względu na przepisy zachować. Dzisiaj poruszanie się, przechodzenie przez przejścia dla pieszych na Wildzie czy na Łazarzu jest dużo bezpieczniejsze i wygodniejsze.
Mimo że strefa na Wildzie i Łazarzu ruszyła na początku sierpnia, to nie jest to projekt zamknięty.
Mamy jeszcze, jeszcze trochę uwag do strefy, do organizacji ruchu. Jeszcze cały czas te uwagi wysyłamy do władz i one są uwzględniane. Cały czas na bieżąco korygujemy różne rzeczy.
My taki przegląd planujemy przeprowadzić razem z mirem pod koniec tego roku lub na samym początku przyszłego roku, tak by opracować projekty, które skorygują te mankamenty, które jeszcze cały czas dostrzegamy.
Wprowadzenie strefy płatnego parkowania na Wildzie i Łazarzu ma także szerszy wymiar. Jest elementem polityki transportowej miasta.
W dłuższej perspektywie strefy płatnego parkowania mają zachęcać osoby spoza Poznania do tego, żeby do naszego miasta przede wszystkim przyjeżdżały komunikacją publiczną bądź zostawiały samochody na specjalnie do tego przeznaczonych parkingach, chociażby park and ride. Ale to także system skłaniający do tego, żeby budować parkingi, również przez inwestorów prywatnych, w trybie publiczno-prywatnym.
Dzielnice objęte strefą płatnego parkowania mają stały zysk z jej funkcjonowania. Opłaty z abonamentów i biletów zostają bowiem w części na miejscu. W tym roku na remonty chodników, ulic i inwestycje w zieleń na obszarach objętych strefą miasto przeznaczy ponad pięć milionów złotych.